Kobieta jest. Już po debacie. Miała sens, czy, czy nie miała?
To nie ze mną ten wywiad. <laughs> Proszę zapytać tych, którzy tutaj jeszcze są. Osoby, które tutaj były. Ja zebrałam trochę gratulacji w imieniu nas wszystkich, w, w imieniu wszystkich organizatorów i wierzę, że te gratulacje były prawdziwe i że te gratulacje były za to, co tutaj się wydarzyło. Widziałam, że dużo osób się poznało, wymieniało się kontaktami, były zadowolone z tego, co tutaj się działo, uczestniczyły w panelach energicznie, zadawały pytania, mówiły o tym, że było za krótko, że nieporuszonych zostało wiele tematów, ale przecież takie było założenie. Miał być po prostu niedosyt. Niedosyt pozostał, więc jest szansa na to, żebyśmy spotkali się po raz kolejny.
Czyli możemy liczyć, że kolejna debata za rok?
Kolejna debata za rok, a jeszcze wcześniej inne wydarzenia. W tej chwili dzieje się konkurs Aktywność Kobiet, gdzie Fundacja BezMiar jest współorganizatorem na Lubelszczyźnie tego konkursu. Rozstrzygnięcie konkursu w styczniu i na naszych stronach w w w kropka bezmiar kropka org proszę też patrzeć, co się dzieje w związku z tym konkursem, bo tam będą promowane osoby, które w województwie lubelskim aktywnie działają na rzecz kobiet. I finałowa gala planowana w kwietniu we Wrocławiu. Jedziemy.
Dziękuję bardzo.